Skupiałem się na tym, dlaczego ja nie dostaję.
What am I here to give? I was focusing, why aren't I getting?
A to nie leży w mojej naturze i nie sądzę, by była to prawdziwa natura kogokolwiek.
That's not my nature, and I don't think it's anybody's real nature. And so I'm a big believer that in business, there's only one way to succeed.
Dlatego bardzo wierzę w to, że w biznesie jest tylko jeden sposób na odniesienie sukcesu.
There's only one way to get wealthy in this country and stay wealthy.
Tylko jeden sposób, aby być i pozostać bogatym w tym kraju.
Anybody can get wealthy and get lucky, but stay wealthy in financial, emotional, and spiritual terms.
Każdy może zdobyć bogactwo, ale chodzi o to, by pozostać bogatym pod względem finansowym, emocjonalnym i duchowym.
And that is do more for others than anybody else around you does. If you can add more value, if you can do the things that people need and want and desire better than anyone else, and you constantly innovate, you constantly do more, you're going to always prosper in business.
A jest nim robienie więcej dla innych niż ktokolwiek inny wokół ciebie. Jeśli możesz dodać więcej wartości i robić rzeczy, których ludzie potrzebują, chcą i pragną lepiej niż ktokolwiek inny i ciągle wprowadzasz innowacje, ciągle robisz więcej, to zawsze będziesz prosperować w biznesie i jest to równie ważne w intymnym związku.
And it's equally important in an intimate relationship. If you're constantly trying to get something out of a relationship, you're not going to <laughs> succeed in that relationship either. But if you go to a relationship as a place to give, a place to love, a place to pour something into instead of a place to put something out of, you're going to have the most amazing relationships.
Jeśli nieustannie potrzebujesz wyciągać coś z niego, nie odniesiesz sukcesu, ale jeśli podchodzisz do związku jako do miejsca, w którym możesz dawać, miejsca, w którym możesz kochać, miejsca, w którym możesz coś dać, zamiast z niego brać.
And I really believe in men, the quality of your life is the quality of your relationships. So
Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Younity Poland.